To nie będzie łatwy power walk. Mam dzisiaj, moi drodzy, deficyt snu. Myślę, że kleić to się będzie ten puch, po którym teraz idę, dużo lepiej niż słowa, które będę składał w zdania podczas tego power walka, który zdecydowałem się dzisiaj poprowadzić i na którym Was serdecznie witam. Ale pomimo tych wyzwań, to spróbuję. Spróbuję być dla Was dzisiaj dobrym gospodarzem o poranku na dobry początek dnia. Moi drodzy, w województwie pomorskim, w którym na co dzień mieszkam, rozpoczęły się właśnie ferie. Jak co roku wykorzystuję ten czas, te 2 tygodnie przerwy od szkoły, ale w pewnym sensie trochę też i od pracy, żeby pojechać na urlop rodzinny. I w tym roku wylądowaliśmy w szwajcarskim Laax. Moi drodzy, to jest miejscowość oddalona na południowy, troszeczkę wschód od Zurichu. To jest mniej więcej ta okolica, bliżej granicy z Austrią niż Francją czy Włochami. Jestem tutaj pierwszy raz, ale jest to bardzo popularne miejsce wśród Polaków, głównie za sprawą firmy Zero Gravity, która tutaj ma duże zasługi dla promocji narciarstwa i snowboardingu w Szwajcarii. I pewno wiele, wiele z Was słyszało o tym miejscu. Ja również od wielu swoich znajomych, nawet dwójki przyjaciół, ale nigdy wcześniej tutaj nie byłem. I pierwszy raz tutaj wylądowałem. Chciałbym Wam w tej chwili już opowiedzieć więcej o tym miejscu, ale ja dopiero wczoraj późnym wieczorem tutaj dojechałem i <laughs> na razie wszystko jest takie same, czyli w okolicy czarne. Chociaż budynki są piękne, podświetlone, a na mapie widziałem naprawdę cudowne rzeczy, więc może umówmy się tak, że ten dzisiejszy Power Walk będzie takim wstępem, przedsmakiem do tego, czym Was w tym tygodniu uraczę i do czegoś zaproszę, bo tak, zdecydowałem poprowadzić w tym tygodniu aż 4 powerwalki. Dzisiaj, to jest w poniedziałek, w środę, w piątek i w niedzielę. Więc dołączajcie. Oczywiście codziennie, bo i Gosia Pielichowska jutro, i Joanna Flis w czwartek oraz wspaniały gość Natalia Partyka w sobotę. Także będą prowadzić powerwalki, ale no, moje powerwalki w tym tygodniu będą właśnie z Szwajcarii, z gór. I o górach będę na pewno dużo mówił. Moi drodzy, dzisiaj opowiem trochę filozoficznie. I będzie filozoficznie. Trochę nie w moim stylu, bo ja jestem bardzo konkret, jak mnie znacie. Lubię mówić i dawać konkretne metody, lekcje, historie poparte właśnie doświadczeniami, które zdobywałem na różnych wodach, morzach i oceanach, głównie ścigając się. Ale dzisiaj podejdę do tematu filozoficznie. A jaki temat wybrałem? Dzisiaj będzie o górach i morzu i o ich uzdrawiającej mocy. Ciekaw jestem, czy też macie podobną obserwację, że kiedy jesteście nad wodą, nad morzem, nad jeziorem, nad oceanem, szczególnie tak mówię, kiedy czujecie tą siłę morza i oceanu, bo jezioro jest dosyć małe zazwyczaj, no chociaż są bardzo duże jeziora, większe niż morza, ale zostawmy już ten temat, bo <laughs> zaraz będzie za bardzo filozoficznie, to czujecie dobrą energię. No właśnie, ja tak mam. I nie, mam dwa takie miejsca właśnie, w których czuję fantastyczną energię, w której ładuję baterię, w której nabieram spokoju ducha, spokoju wewnętrznego, w których czuję się tak, jakbym był stworzony do tych miejsc. I to są te właśnie dwa miejsca. Morza i oceany oraz góry. I zastanawiałem się, dlaczego tak się dzieje. Jadąc właśnie tutaj do Szwajcarii, Wczoraj przez dłuższy czas zastanawiałem się, dlaczego tak się dzieje. I podzielę się z Wami moimi przemyśleniami. A na koniec powiem Wam coś, co moim zdaniem jest takim takeawayem, czyli coś, co biorę ze sobą na przyszłość i także równolegle Wam także dam, przekażę do rąk własnych, bo a nuż będziecie widelec chcieli, nie, a nuż widelec, tak się chyba mówi, <laughs> a nuż będziecie chcieli z tego korzystać albo komuś też to w taki sposób przekazać. Otóż to, co myślę, że się dzieje w takich miejscach i czego człowiek doświadcza i czego ja doświadczam, będąc na morzu na przykład, od tego zacznijmy, no bo to jest moje środowisko naturalne, to jest to, że to jest przede wszystkim siła i bliskość natury. No fantastyczne miejsce, gdzie tak naprawdę człowiek nie mógł za bardzo zaingerować w tą przestrzeń. Oczywiście, że są nawet już sztuczne wyspy wybudowane w kształcie palmy w Dubaju. Dużo statków przewożących produkty, które pewno mamy na co dzień, używamy w kuchni czy w łazience. Już nie wspominając o telewizorach. Chociaż tych chyba coraz mniej mamy. To także gdzieś tam się wokół nas... Ups, krawężnik. <laughs> Nie zauważyłem. Niezły to był skok. No, to jednak te morza i oceany w dużej mierze w 99,9% są niedotknięte przez człowieka. I myślę, że to jest bardzo ważny pierwszy punkt, który stawiam na swojej liście, ponieważ człowiek tam, gdzie mógł dotrzeć, no to już tak zaingerował w te miejsca, szczególnie na równinach kontynentów, że no dużo pozmieniał i, no, że tak powiem, wprowadził tych zmian, nowych rozwiązań, technologii. Może i dobrze, no bo mamy gdzie mieszkać, dach nad głową, poruszać się. To wszystko gdzieś tam ruszyło z miejsca, ale jednak tej natury człowiek potrzebuje i wiemy bardzo dobrze i często o tym mówimy razem z naszym partnerem, platformą Multilife od Benefit Systems, że jednym z 5 składników naszego dobrostanu jest właśnie kontakt z naturą.
Idę, moi drodzy, teraz w stronę stoku narciarskiego, bo tutaj się kończy zjazd. Za mną księżyc. Poczekajcie, gdzie on jest. Tu jest księżyc. Dla tych z Was, którzy oglądają mnie teraz na YouTubie, to pokażę. O, księżyc. Możecie go też zobaczyć z miejsc, w których dzisiaj jesteście, bo z Polski to jest ten sam księżyc, żeby nie było. A tam jest już podświetlony stok narciarski. Właśnie widzę, że włączyli tam światło, więc idę. I zobaczymy, co tam dalej będzie. Oby mnie żaden tutaj niedźwiedź ani wilk nie pogonił. W razie czego wspominajcie mi miło, dobra? Więc te morza i oceany na pewno dają tą bliskość natury. Ja mam za każdym razem, niezależnie czy się ścigam, czy trenuję, czy pływam po prostu dla przyjemności, kiedy wypływam na swojej łódce na właśnie takie żeglowanie po morzu czy po oceanie, to czuję po pierwsze ciszę, spokój, bliskość z naturą, od razu, momentalnie, ale również odłączam się momentalnie od tego wszystkiego, co się dzieje na co dzień w naszym życiu, czyli ilością spraw, zadań, bieżączki, którą mamy. I to jest odpoczynek. Odpoczynek dla mojej głowy, dla mojego ciała. Nie dosyć, nie wspominając o tym, że jeszcze jest przecież ten fantastyczny aspekt bycia na świeżym powietrzu, wdychania powietrza, tego świeżego, morskiego, często tym sprayem z słoną wodą nabuzowanego, pomieszanego, bardzo zdrowego dla naszych nozdrzy, oskrzeli, płuc. No, fantastyczna rzecz. I przez to, że wypływam i zapominam o tych innych rzeczach, moja głowa też odpoczywa. I to jest coś, co jest czymś, czego bardzo potrzebuję. I bardzo z tego korzystam. Nie jestem w stanie nigdzie indziej tego samego doświadczyć i zasmakować niż właśnie podczas żeglowania oraz, no i tutaj przechodzę do miejsca, w którym jestem. Jestem w górach.
Właśnie morze i góry to są dwa miejsca, dwa takie rejony na świecie, gdzie niezależnie czy to są nasze Tatry, czy Bieszczady, czy Alpy, tak jak tutaj jestem, czy Dolomity, czy gdziekolwiek bym był w Andach, czy na Górze Kościuszki w Australii, to są to miejsca, w których czuję niesamowitą energię. Góry mają niesamowitą moc. Nie wiem, czy zgadzacie się ze mną, czy macie tak samo, ale to jest fantastyczna dawka energii. To jest miejsce, które znów, podobnie jak morze i oceany, jest niezdobyte przez człowieka. Człowiek ma wręcz bardzo umiarkowaną możliwość ingerencji w te góry. Są miejsca na świecie, właśnie w górach, gdzie jeszcze człowieka nie było, a do których wiele zwierząt dotarło. I nawet jadąc wyciągiem, pewno zrobię tak samo dzisiaj, tak sobie właśnie to będę patrzył na te miejsca i mówię, no właśnie, tutaj jeszcze człowieka nie było, a nawet tam daleko gdzieś spojrzę na jakiś szczyt, a szczyty są tutaj bardzo wysokie, no bo to są wysokie Alpy i bardzo fajnie, myślę, że to będzie oddziaływało na moją wyobraźnię. Ale przez to właśnie, że człowiek nie zaingerował jeszcze zbyt bardzo w te miejsca, one są bardzo naturalne. A natura, jeszcze raz, daje bardzo dobrą energię. Myślę, że już wiecie, o co mi chodzi. Powiedziałem, że będzie trochę filozoficznie, no ale tak właśnie podszedłem i mogę tylko podejść do tych dwóch tematów. Natomiast wniosek wykluwa mi się jeden, że będąc panem swojego czasu i planując swoje życie w wymiarze mikro i makro, mam na myśli to, czym się zajmuję, do czego dążę, z kim przebywam, i co chcę robić, czego doświadczać. Pomimo, że są możliwości, nawet w tym okresie, pojechać do ciepłych krajów, to ja osobiście przynajmniej raz w roku chcę wyjechać w góry na taki tydzień. Powiem więcej, w góry bardzo chcę pójść także Latem, wiosną, jesienią. Ojejku, jesień jaka jest cudowna, piękna, ta nasza złota jesień. Co roku myślę, na początku października, zbierz się, Mateusz, zabierz jakąś grupę osób i pójdź w góry nawet na weekend. Pójdź, co ciekawe, można też oczywiście rowerem dzisiaj elektrycznym nawet wjechać w miejsca, gdzie nie można było kiedyś dotrzeć. Natomiast myślę o tym, żeby nie tylko szusować na nartach czy na snowboardzie, tylko jeszcze zaznać gór i tej dobrej, zdrowej energii, którą one dają o innych porach roku. I tutaj pojawił się pomysł, pojawił się w naszym zespole, ale także i z patronami PowerWalk, których bardzo serdecznie pozdrawiam, bo to dzięki Wam i Waszej inspiracji pojawił się pomysł, żeby organizować w ramach PowerWalk Power Tripy, czyli takie podróże, w których moglibyśmy się spotykać nie tylko online, tak jak dzisiaj, ale także na żywo, offline, w jednym miejscu, blisko natury przede wszystkim, bo to najbardziej lubimy. I na 2-3 dni umówić się, że chodzimy razem. Chodzimy, gadamy, zwiedzamy, poznajemy miejsca, historie, ciekawych ludzi, siebie nawzajem, czyli ciekawych ludzi i siebie nawzajem, no to jedno i to samo. <laughs> No. I myślę, że pójdziemy w tym kierunku. Nawet chcemy wykonać pierwszy krok. Zdecydowaliśmy się zorganizować taki power trip pod koniec marca, w ostatni weekend marca. Niedaleko, bo spotykamy się wybraliśmy takie miejsce w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. I tam mamy już nawet przygotowane takie miejsce, więc jeżeli jesteście tym zainteresowani, to śledźcie nasze social media powerwalkowe. Już chyba dzisiaj Martyna powiedziała, że opublikuje wszystkie informacje. No i zobaczymy, jak to chwyci. Umówiliśmy się tak, że nasi patroni mają pierwszeństwo w rezerwacji, więc patroni już dostali wszystkie informacje. Już wiem, że kilka osób się zapisało. Tam myślimy, że około 20 parę osób się zbierze. Więc, no i oczywiście wszyscy gospodarze też już dostali tą informację. Gospodarze naszych powerwalków, czyli prowadzący. No, więc takie pomysły się gdzieś tam, widzicie, rodzą w ramach Powerwalka.
Nie wiem, czy to <laughs> nasza przyszłość, żebyśmy byli biurem podróży. Nie sądzę, ale kto wie, jak to ten pomysł chwyci, to może czymś się pomyślimy, żeby to kontynuować. Więc wracając do mojego planowania różnych rzeczy, które chcę robić w ciągu roku, no to oczywiście mam swoje ukochane żeglarstwo i pływanie, wypływanie na morze i na oceany, czyli blisko natury, tam gdzie człowiek nie zaingerował i gdzie mamy tą ciszę, spokój. To jest dla mnie coś, co muszę robić i tego bardzo potrzebuję dla swojego zdrowia. I raz w miesiącu na kilka dni, dlatego właśnie wyjeżdżam na kolejne treningi, na kolejne regaty, no bo to jest właśnie to. No i jak na razie raz w roku narty i snowboard, bo tak sobie mieszam te dwie konkurencje zimowo-sportowe. Kiedyś się nauczyłem na nartach jeździć, a później podpiąłem deskę snowboardową i też tam pomimo wielu upadków to mam z tego przyjemność. Więc to sobie miksuję i tak będzie też dzisiaj narty, jutro snowboard, w środę znów narty, w czwartek snowboard i tak dookoła. A wracając do tego, to myślę też o tym, żeby jednak w te góry, blisko natury, wyjeżdżać częściej. I to jest ten rok, 2025, kiedy zrealizuję ten plan. Patrzę na ten śnieg, pięknie wyretraktowany tutaj pod moimi stopami i widzę, że idąc już drugi raz tą, że tak powiem, trasą, idę po jakichś śladach i mówię, kto tu jeszcze szedł przede mną? A to właśnie byłem ja, bo robię kółko. <laughs> No, jestem pierwszy, który zaznacza ślady. Lubię być pierwszy. Mam to ze sportu. <laughs> Szaleństwo, co? No dobrze. Moi drodzy, myślę, że to wszystko na dzisiaj. Ten takeaway tak zwany, który biorę z tego filozoficznego podejścia do zdrowia, które dają nam morza i oceany oraz góry, to jest to, że to są destynacje, które mogą nas uzdrowić. Jeżeli potrzebujemy albo wiemy, że po ciężkim boju, projekcie, jakiejś intensywnym działaniu, albo po prostu wiemy, że czasami już potrzeba się naładować energią, bo na przykład w październiku, bo zaraz listopad i grudzień będą takie, jakie są u nas w kraju, to może warto już dzisiaj zapisać sobie w kalendarzu ten weekend, na przykład pierwszy albo drugi październikowy i pojechać w góry. Samemu albo z kimś. I ja właśnie zamierzam tak robić. Jak wrócę teraz do swojego tutaj pokoju, apartamentu tutaj w Laax, to pierwszą rzeczą, którą zrobię, to wypiję szklankę wody, później kawkę, a następnie zarezerwuję w swoim kalendarzu ten czas na Power Walk w górach, ale nie zimą, ale właśnie jesienią, bo chodzenie w ramach wiosennego chodzenia, no może nie po wysokich górach, ale po Jurze Krakowsko-Częstochowskiej na Power Tripie mam już zapisane. Będzie to chyba 28, 29 i 30 marca. Ale szczegóły to będziecie mogli przeczytać tam gdzieś dalej. Dobra, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za wspólny spacer. Miło mi było. Mam nadzieję, że Wam również. Zapraszam Was na jutro na Power Walk, który poprowadzi Gosia Pielichowska. Ja spotykam się z Wami w środę. Zabiorę Was, myślę, że w inne miejsce niż dzisiaj, żeby pokazać Wam te szwajcarskie Laax i pokazać też i opowiedzieć o wielu innych cudownych aspektach związanych właśnie z takim aktywnym wypoczynkiem. A myślę, że tego potrzebujemy. Dzięki wielkie, trzymajcie się, miłego dzionka i do zobaczenia. Tutaj już niebo rozjaśniło się w Szwajcarii, już słońce wstaje, a tak jak Marek Kamiński mówi, kto wita wschód słońca, ten dożyje 100 lat. I tego Wam serdecznie życzę. Pa, pa, trzymajcie się, cześć.